Skończyły mi się cukierki. Chcę jeszcze. Co się dzieje? To chyba moja kochana wnusia Margo. Zrobiłabym dla niej wszystko. Chyba ktoś potrzebuje mojej pomocy. Będę musiała wstać. Moja ukochana siostra Margo jest z czegoś niezadowolona. Trzeba to naprawić. To jeśli nie ja. Co się stało? Jestem głodna. Zaczynamy challenge. Ale fajne.
Hej.
Zostaw to, jeszcze zepsujesz. Chcę, żebyście zrobiły mi pączki. Mówisz, masz. Jestem gotowa. Moja słodziutka. Myślę, że z tą maszyną do robienia pączków to będzie szybkie i łatwe. Trzeba tylko wlać do niej ciasto. Nawet ja dam radę. Tylko moje pączki będą kolorowe, tak jest o wiele ciekawiej. Wnusiu, jaka z ciebie pomysłowa dziewczyna. Nie mogę tego słuchać. Prawdziwe pączki są czarne. A czerń najlepiej komponuje się z czerwienią. Więc moje pączki będą miały czerwoną polewę. A z wierzchu dodam odrobinę bieli. W ten sposób będą jeszcze ładniejsze. Rączka, musisz mi pomóc. Przynieś mi natychmiast miseczkę. Dobra. Naleję do niej syropu truskawkowego. Potem nabiorę go strzykawką. Po co? Zaraz się dowiecie. Babciu, patrz! To krew! To straszne! Babciu, wszystko w porządku? To po prostu syrop. Po co tak straszyć babunię? Robię to dla twojej wnuczki. Chcę, żeby dostała nie tylko pyszne, ale i piękne pączki. Gdyby mi je przynieśli, to na pewno bym zemdlała.
Yummy.
Pokażę wam, jak powinien wyglądać normalny pączek. Przede wszystkim nie ma potrzeby, żeby były czarne. A dla urody wystarczy odrobina cukru pudru. Spójrzcie tylko, jakie są piękne. Piękne to są moje pączki. Jedno spojrzenie wystarczy, żeby poprawić sobie humor. A żeby było jeszcze fajniej, dodam troszkę kolorowej posypki. Tylko jak otworzyć tę puszkę? Kurczę! Moja kochaniutka, to było naprawdę zabawne.
Najważniejsze, że trochę trafiło na pączki. Margo, czas wybrać zwycięzcę. Ojej! Wednesday zrobiła pączki w swoim stylu. Wyglądają dość przerażająco, ale są całkiem smaczne. Ciekawe, co to jest? Ojej, syrop! To świetny pomysł. Babciu, teraz będę próbować twoich pączków. Nie będę kłamać, są takie sobie. Za proste. A te pączki wyglądają o wiele ciekawiej. Mam nadzieję, że też dobrze smakują. Mmm, to są najpyszniejsze pączki, jakie kiedykolwiek jadłam. Gratuluję, Siorka, wygrałaś. Dziękuję, Margo.
Hmm.
Wednesday, przestań mnie straszyć. W tej rundzie musicie zrobić dla mnie koktajl. Pyszny i piękny. Robi się. Nie ma problemu. No dobra. Żeby mieć wygraną w kieszeni, zrobię koktajl z tego, co Margo lubi najbardziej. Zacznę od kwaśnych cukierków Toxic Waste. Muszę zrobić tak, żeby cukierki zamieniły się w rzadką masę. Dlatego muszę je roztopić. Gotowe. Otwieraj się. Sprawdźmy. Tak, udało się. Teraz czas na Skittlesy. Nie ma wątpliwości, wszyscy kochają te cukierki. Ale najpierw muszę je rozdzielić według kolorów, żeby potem ładnie wyglądały w naszych kolorowych i smacznych kubeczkach. A teraz Sprite. No jak mam go otworzyć?
Bingo!
Wiem, użyję spinki do włosów. Aj! Jak mokro i słodko. Biedactwo. Wszystko gra. Wzięłam tylko prysznic ze Sprite'a. Teraz wleję go do kubeczków. A z wierzchu dodam bitej śmietany. I ozdobię cukierkami. Tada! Moje arcydzieło gotowe. Brawo! Tylko twój koktajl wcale nie jest zdrowy. A Margo potrzebuje witamin, więc napój powinien być jak najzdrowszy. Witamin najwięcej jest w warzywach, dlatego przygotuję warzywny koktajl. Wrzucę warzywa do blendera i porządnie zmiksuję. Co za zapach! Jestem pewna, że Margo będzie zachwycona. Mam wątpliwości. Mój koktajl zacznę od syropu truskawkowego. Obleję nim szklankę dla dekoracji. Następny będzie Sprite, do którego dodam odrobinę zielonego syropu.
Rączko, znowu potrzebuję twojej pomocy. Musisz zdobyć dla mnie bitą śmietanę. Pozbędę się tego czegoś, przysięgam. To jest przerażające. Ukradła mi bitą śmietanę. Obserwuję cię. Dziękuję. Dobra robota. Nie przejmuj się, one żartują. Dodam do koktajlu śmietankę i ozdobię żelkowym okiem. Wygląda odjazdowo. Margo, czas spróbować. Wednesday jak zawsze najbardziej oryginalne podanie. Zrobiłaś bardzo smaczny koktajl.
Mmm, yummy.
Żelek jest wisienką na torcie, a raczej okiem.
Oh.
Babciu, znowu zrobiłaś mi mieszankę wszystkich warzyw. Wiesz, że ich nie cierpię. Fu, ochyda. O, siostrzyczka znowu wymyśliła coś fajnego. Spróbuję, jak to smakuje. Ale czad! Rebeka, znowu wygrałaś. Hurra! Znowu wygrałam! Tym razem zaskoczcie mnie jakimś e, pysznym makaronem.
Okay.
Mam kilka pomysłów. Babciu, nie śpi! Czas na gotowanie! E, makaron? Pewnie. Nie ma nic prostszego niż spaghetti dla mojej wnuczki. Wiecie, jak sprawdzić, czy woda w garnku jest gorąca? Pomoże mi w tym rączka. Przestań się sprzeciwiać, przecież niczego nie czujesz. No dobra, można wrzucać spaghetti. A ja chcę sama przygotować makaron. Mam tu mąkę. A psik! Tak, teraz każdy ma tu mąkę. Nie gniewa się, babciu, przecież to było niechcący. Dobra, trzeba wyrobić ciasto. Do mąki dodam jajko.
Oh my.
Wymieszam. Chyba gotowe. Najpierw ulepię z ciasta takie kuleczki. A potem dodam do nich barwnika, żeby spaghetti było kolorowe. Teraz trzeba rozwałkować ciasto w specjalnej maszynce. Potem zrobić tasiemki. Super! Kolorowy makaron prawie gotowy. A ja uważam, że wszystko trzeba gotować z miłością. Ojej, okulary zaparowały, nic nie widzę. Czy nie za dużo keczupu? Nie, babciu, nawet go nie otworzyłaś. Ojej, ale ze mnie... O Boziu! Co za tragedia, Wednesday, patrz! Taki widok zwykle ciebie cieszy. Dziękuję za chusteczkę. Mogę wreszcie zabrać się za makaron. Niewiele zostało mi do zrobienia, dodam jeszcze keczupu. Brawo, babciu. Wygląda pysznie. Pysznie, ale jakie nudne. Wiecie, co zrobić, żeby spaghetti było ciekawsze? Trzeba pofarbować je na czarno. Rączka, daj mi barwnik.
Babcia podsunęła mi ciekawy pomysł. Dlaczego by nie dodać tutaj troszkę grozy? Ketchup, a na tym oko. Jak wam się podoba?
Oh
To upiorne, nie zjadłabym tego. A ja jestem dumna z mojego tęczowego makaronu. Mam nadzieję, że Margo go doceni.
Hmm.
Wednesday, znowu mnie straszysz? Podanie bardzo ciekawe, ale makaron do niczego. Babciu, zrobiłaś klasyczne spaghetti z ketchupem. Całkiem niezłe. Moja kochaniutka.
Oh my.
Ojej, ciekawe co wymyśliła Rebeka. Mam nadzieję, że to jest nie tylko ładne, ale i smaczne. Mmm, pyszności! Starałam się jak mogłam. Rebeko, znowu wygrywasz. Hurra, to mój szczęśliwy dzień!
Hmm.
Wednesday, prawie zapomniałam. Kupiłam ci spineczkę. Będzie na tobie świetnie wyglądać. Wielkie dzięki, nie noszę czegoś takiego.
Oh.
Zróbcie mi tym razem sałatkę. Już się robi. Nikt nie robi lepszych sałatek niż ja. Spróbuję. Potrzebujemy dużo sałaty, kurczaka i oczywiście grzanek. Oj, to nie na moje zęby. Zetrę też trochę sera. Wiem, że Margo go uwielbia. A ja zamierzam zrobić wiosenny prezent dla Margo. Nie będzie to zwykła sałatka, jadalne kwiaty na długich łodygach. Wednesday, zobacz, jak pięknie to wygląda. Porażka. To ja mam naprawdę fajny pomysł. Zrobię sałatkę w papryce. Pokruszę do środka wszystkie składniki. Z ogórka zrobię język. A oczy będą z oliwek. Zobaczcie, jaka słodka ropuszka. Co tym razem na mnie czeka? O, Rebeko, wymyśliłaś coś naprawdę fajnego. Ale bez smaku.
Oh.
Ojej, babcia wie, jak zrobić przepyszną sałatkę. Pycha. Prawdziwa uczta. Wednesday, czy to oliwki? Nie cierpię ich. Fu! Babciu, gratuluję zwycięstwa. No nareszcie, tak długo na to czekałam. Hej, to nie czas na zabawę. Pora dowiedzieć się, co będziecie gotować w pierwszym challenge'u. Burger? Super! Wszyscy gotowi na nasze wyzwanie? No to na co czekamy?
Oh.
Do dzieła! Babcia zaczyna od bułek do burgera. Tak, opiekane bułeczki smakują o wiele lepiej. Teraz potrzebujemy mięsa mielonego. Babcia robi z niego kulki i kładzie je na patelni. Dociska je porządnie łopatką. Kotlet gotowy. Teraz plasterek pysznego sera. No i oczywiście co to za burger bez pomidora. Jeszcze tylko cebula i bułka na wierzchu.
Wow, babcia tak szybko się uwinęła. Dobra robota, babciu. Teraz kolej na siostrę. Wygląda na to, że zwykłe bułki się nie nadają. Pączek? Jaki apetyczny. Siostra kroi pączka na dwie połówki. Teraz czekoladki. Jakie słodkie. Ale siostra ma coś jeszcze. Kwaśny żel? Jest taki dobry, ale taki kwaśny. A teraz czas na troszkę marshmallow. Dorzucimy też kilka żelków. I oczywiście syropu owocowego. Bo czemu nie? Teraz kładziemy z wierzchu drugą połowę pączka i gotowe. Wygląda pięknie. Babci chyba się spodobała praca wnuczki. Ale Wednesday nie da się tak łatwo zaskoczyć. Zaczynamy jak zwykle od bułek, oczywiście czarnych. Smażymy kotleta. Wow, co Wednesday robi z tym kawałkiem sera? Ojej, jak fajnie teraz wygląda. Kawałek ogórka. Co za odlot. Burger ma teraz usta z językiem. Ale czegoś tu chyba jeszcze brakuje. Dobrze, że Wednesday ma zawsze obok siebie pomocną rączkę, na którą zawsze może liczyć. Żelkowe oczy? Wygląda na to, że właśnie tego potrzebuje Wednesday. Hej, ostrożnie, babciu! Rączka jest całkiem nieszkodliwa. Okej, teraz dodamy oczy do burgera. Wow! Tylko spójrzcie na tego potwora. Jest taki przerażający, ale wciąż taki apetyczny. Ciekawe, który burger będzie najsmaczniejszy. Margot? Ojej, umieram z głodu. Ten wygląda tak nietypowo. Spróbuję. Jest pyszny. Co mamy dalej? Bierzemy pierwszy kęs. Ojej, czy to cebula? To obrzydliwe. Ten burger nie jest tym, co chciałam. Przykro mi, babciu. A co my tu mamy? To moje ulubione słodycze. Będę zagryzać żelki pączkiem? Podoba mi się to. Czas wybrać zwycięzcę. I jest nim ten burger. To nasz zwycięzca. Gratulacje, Wednesday. Czy mi się wydaje, czy to uśmiech? Wednesday się uśmiecha. A to dopiero. Ups, chyba ktoś tu się zawstydził. Wygląda na to, że siostra i rączka znaleźli wspólny język. Nadszedł czas, aby rączka wróciła do domu, bo nasi bohaterowie muszą przygotować nowe danie. Gorącą czekoladę. Kto nie kocha tego pysznego napoju? Mam nadzieję, że wszyscy są gotowi. Zaczynamy. Babcia znowu gotuje jako pierwsza. Wlewa mleko do garnka. Teraz kakao w proszku i wszyściutko miesza. O tak, tabliczka czekolady sprawi, że smak będzie jeszcze bogatszy.
Jakie to miłe. Babcia nalewa gorącą czekoladę do swojego ulubionego kubka. Dobra robota, babciu. Taka czekolada rozgrzeje każdego. Teraz kolej na siostrę. Ej, uważaj, bo w ten sposób zjesz całą czekoladę. Babcia ma rację. Trzeba dodać tylko troszkę cukru. Ojej, ale co ona kombinuje? Tylko spójrzcie na tego łakomczucha. Babcia nie pochwala takiej ilości słodkiego. Dobrze, czas dodać mleko. Ostrożnie! Ups, siostra powinna być bardziej uważna. Ma coraz mniej składników. Teraz troszkę barwnika. Ojej, spójrzcie, jakie to piękne. Ten krem jest taki kolorowy. Teraz troszkę słodkiej posypki. No co za podanie! Siostra się postarała. Ale to nie wszystko. Ostatnim akcentem jest bita śmietana i pianki marshmallow. Tylko spójrzcie na tę słodycz. Siostra wykonała świetną robotę. Brawo! Ciekawe, czy Margot się spodoba. dziesięć punktów na dziesięć. Teraz twoja kolej, Wednesday. Najwidoczniej potrzebuje odpowiedniego kubka. Rączka, pomóż mi. Babciu, lepiej oszczędzaj nerwy. Wednesday wlewa czekoladę do swojego kubeczka. Nadchodzi bita śmietana. Syrop owocowy? Świetnie. A teraz żelki Haribo. O tak, spójrzcie na ten wyjątkowy sposób podania. Gorąca czekolada jest gotowa. Wow, od czego zacząć? Oszaleć można! To jest takie pyszne. Uwielbiam to. Brawo, siostrzyczko. Co to jest? Czekolada od babci. Też pyszniutka. Ojej, a co to takiego? Wygląda dziwnie, ale spróbuję. Mmm, nie jest złe. Ale zwycięzcą zostaje... Siostro, ta runda należy do ciebie. Gratulujemy! Wygląda na to, że nasi bohaterowie są gotowi na kolejne wyzwanie. Co czeka ich tym razem? Wow, to frytki! Istnieje wiele sposobów przygotowania i podawania tego dania. Sprawdźmy, który z nich wybiorą nasi bohaterowie.
Okay.
Oczywiście najpierw trzeba obrać ziemniaki. Ojej, co tam się dzieje? Siostra wybrała bardzo nietypowy sposób obierania. Babcia nie jest zadowolona. Ale jak może być zła na swoją ukochaną wnuczkę? Ty mój pulpeciku! Pomoże jej nawet zdjąć ziemniaki ze szpikulca. Właśnie tak.
Siostra kroi ziemniaki specjalnym nożem. Tylko spójrzcie na tę piękną falbankę. Czas dodać troszkę koloru. Wow, jakie żywe odcienie! Teraz wlewamy olej i wrzucamy nasze ziemniaki na patelnię. Wspaniale! Zawsze trzeba być bardzo uważnym z gorącym olejem. Ostrożniej! No i pięknie układamy nasze kolorowe fryteczki na talerzu. Można podawać. Babci jak zwykle wszystko się podoba, ale sama woli bardziej klasyczną wersję dania. I czasami klasyczna wersja jest najlepsza, prawda? O tak, frytki i ketchup, ten znajomy smak z dzieciństwa. Co może być lepszego? Wspaniała robota, babciu. Brawo ja! Czym tym razem zaskoczy nas Wednesday? Jej frytki już się upiekły. Wygląda na to, że czeka nas niespodzianka. Co to jest? O nie! Chyba Wednesday pomyliła kierunek. Babciu, lepiej zakryj oczy. To nie dla osób o słabym sercu. Dobra, na czym to skończyliśmy? A tak, frytki. Wednesday farbuje je na czarno. Wow, jak pięknie! Zostało tylko dodać keczupu. I danie gotowe. Siostrze bardzo spodobała się wersja Wednesday. Zobaczmy, czy Margot też ją doceni. No, co my tu mamy? Czy te frytki są trochę przypalone? Nie, smakują całkiem nieźle. A z keczupem? Są świetne. Nie wytrzymam, zjem wszyściutko. Mmm, pyszności. A teraz następny zawodnik. Wygląda apetycznie. Nieźle, ale tak będzie jeszcze smaczniej. Żegnajcie fryteczki. Niam, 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 niam. Ekstra. Chyba się przejadłam, ale jest jeszcze trzecie danie. Jakie piękne frytki. Spróbuję.
Awesome!
Mmm, są przepyszne. Bardzo dobre. Ostatni kawałeczek. Oj! Nie martwcie się, nic mi nie jest. Dobra, czy wszyscy są gotowi na kolejny challenge? Zobaczmy. Pancake'i! Co za pyszności! Mam nadzieję, że nasi bohaterowie wiedzą, jak zrobić to wspaniałe danie. Jest tak wiele przepisów. Zaczynamy! Babcia zawsze gotuje jako pierwsza. Delikatnie wlewa ciasto naleśnikowe na patelnię. Właśnie w ten sposób. Widzicie? Można już odwrócić. Ojej, ten pancake jest idealny. To właśnie są lata doświadczenia.
Wednesday, co z tobą? Ojej, chyba będziemy potrzebować pomocy rączki. Czarny barwnik? Oczywiście, że tak. To przecież Wednesday. Spójrzcie na ten kolor. Ojej, wygląda na to, że ją troszkę poniosło. Dobra, wracamy do naszych pancake'ów. Ojej, jak pięknie. Czarne jedzenie zawsze wygląda tak elegancko. A jaki jest twój ulubiony kolor? Daj znać w komentarzach, a może w następnym filmiku zrobimy danie w twoim ulubionym kolorze. Co ty na to? W międzyczasie siostra robi coś ciekawego. Wow, to już nie jest pancake, to jakaś forma sztuki.
Yes!
Ojej, ten kolor w ogóle nie chce się wycisnąć. No dalej! Auć! To był strzał prosto w oko. Mam nadzieję, że siostrze nic nie jest. Przecież chodzi o to, żeby się nie poddawać bez względu na wszystko, prawda? No to kontynuujemy. Ojej, tylko spójrzcie, jaki śliczny jednorożec. To właśnie takie chwile sprawiają, że babcia jest taka dumna ze swojej wnuczki. Hmm, a co tam szykuje babcia? Wygląda na to, że czeka nas stary dobry przepis. Pankejki z masłem i syropem klonowym. Już na sam widok cieknie ślinka. Myślę, że pankejki Wednesday też się upiekły. Wyglądają dosyć ciekawie. Wednesday wykłada je na talerz. A teraz dodaje swojego ulubionego owocowego syropu. Nie żałuję go. Wow, czy to pająki? Spokojnie, babciu. Te pajączki są zrobione z czekolady. Cóż, Margo, czas spróbować dań naszych bohaterów. Co to? Wygląda przerażająco. Dobra, spróbuję. Mmm, nieźle. A co mamy dalej? Ojej, jakie apetyczne! I takie pyszne! Świetnie! O tak, a co to takiego? Jednorożec? Jaki uroczy i jaki pyszny! Dobra, chyba wybrałam zwycięzcę. I wygrywa? Siostrzyczka! Zasłużyłaś na wygraną, brawo! Cudowny dzień, Wednesday!